Rośliny przed włożeniem do zbiornika należy wymaczy, wymoczyć na przykład w nadmanganianie potasu, aby zabić różnego rodzaju bakterie chorobotwórcze, które mogą zainfekować nasz zbiornik i ryby, które wpuścimy po dojrzeniu zbiornika, będą nam zdychały sukcesywnie. Rośliny przed posadzeniem najlepiej jest rozdzielać na małe sadzoneczki, aby mogły rozbudować system korzeniowy. W takim zbiorniku można zastosować też aranżację typu korzenno-roślinną. Co to, co oznacza aranżacja korzenno-roślinna? A, na, a mianowicie w zbiorniku umieszczamy różnego rodzaju korzenie, które obsadzamy z, ze wszystkich stron najlepiej roś, roślinnością. Daje to niesamowity efekt. I ba- bardzo popieram tak, taką inicjatywę, prawda, tworzenia zbiornika. Podczas hodowli roślin najlepiej jest stosować nawozy, gdyż będą dostawały wtedy dostatecznie dużo substancji mineralnych, różnych pierwiastków potrzebnych im do wzrostu. Jeśli ktoś nie chce stosować chemii w akwarium i nawozów, yy, można, tak jak wcześniej wspomniałem, zastosować tak zwany mm, zbiornik typu low-tech, czyli umieszczamy ziemię ogrodową pod podłożem piaszczystym lub żwirowym. Podłoże takie stwierdzono naukowo, że potrafi do okresu dwóch lat dostarczać roślinom związków mineralnych do, potrzebnych do wzrostu i nie trzeba stosować w tym czasie żadnych nawozów. Trawki i różnego rodzaju rośliny większego planu najlepiej jest sadzić w odstępach centymetr dwa od siebie, aby mogły dostatecznie dobrze rozbudować swoje pokrycie listowe, prawda? Ja zawsze na początku zakładania zbiornika wolę posadzić więcej roślin, niż czekać, aż się rozrośnie, bo może trwać to dosyć długo. Ja na przykład nie stosuję nawozów u siebie. Uważam to za nieopłacalny proceder.
Zwłaszcza jak się nie ma czasu do, dokształcać w dziedzinie nawożenia zbiornika, właśnie polecam zbiornik typu low-tech, który będzie w jakiś, w jakikolwiek tam sposób, prawda, kontrolował parametry w zbiorniku potrzebne do wzrostu roślin. Nasze akwarium przez okres około dwóch tygodni do trzech dojrzewa. Co to znaczy? We włożonym ówcześnie filtrze wewnętrznym lub zewnętrznym, w zależności od pojemności zbiornika, zasiedlają się bakterie nitryfikacyjne, które zasiedlają zbiornik biologią tak zwaną. Jeśli wpuścimy ryby do zbiornika niedojrzałego, to znaczy mamy na przykład w nim świeży filtr, ryby zaczną chorować, gdyż nie będą przyzwyczajone do tych warunków środowiskowych. Myślę, że starczy sadzenia roślin. Kolejny etap to nalewanie wody do zbiornika. Najlepiej, aby woda była odstała, gdyż po, y, kiedy wlejemy wodę odstałą, nie będą się unosiły różnego rodzaju cząsteczki chloru zawartego w wodzie. Nalewamy wodę na przykład słoikiem na ówcześnie położony talerzyk. Myślę, że zbiornik najlepiej jest zalewać do wysokości o takie o. Na zbiornik kładziemy szybę, aby zapobiec wyskakiwaniu ryb. Jeżeli, natomiast jeżeli chcemy hodować jakieś specjalne gatunki ryb, które na przykład wyskakują nad wodę podczas rozrodu, stosujemy zbiornik wyższy lub do, doklejamy obudowę i możemy wtedy na przykład, tak jak jest linia akwarium, do pełna nalać, a jednocześnie będzie przestrzeń wolna, która zapobiegnie wyskakiwaniu ryb ze zbiornika. Woda w naszym zbiorniku klaruje się około dwóch dni. Po nalaniu wody do zbiornika umieszczamy w nim osprzęt, to znaczy filtr wewnętrzny gąbkowy najlepiej. Najlepiej jest stosować jak największą gąbkę, aby zapewnić zbiornikowi dostateczną ilość bakterii nitryfikacyjnych, które zasiedlą się na substracie.
Zalewamy da- dalej.
Traf dobrze.
Właśnie, trafisz.
O, tak jest.
Stara dobra szkoła.
Tak jest.
I pewnie wczoraj łapy już nic nie będzie.
Wyławiamy listki, które podczas nalewania wypadną i ewentualne fragmenty korzeni. Myślę, że już starczy nalewania wody.
No wystarczy pewnie. Już widać ładnie.
Kolejny etap to wkładanie grzałki oraz filtra do zbiornika. Sprzęt umieszczamy najlepiej z tyłu akwarium i zasłonić jest najlepiej korzeniami lub kamieniami. Ja zazwyczaj ściągam tą obudowę, prawda? Ale przy takich filtrach Aquaela, takich malutkich, potrzebna jest to obudowa, bo niestety wypada siateczka, prawda? Podłączamy sprzęt.
Nie podłączaj grzałki, po co?
No i umieszczamy oświetlenie, co jest efektem końcowym, prawda?
Masz te rośliny pływające.
Aha, no to tylko oświetlenie.
No.
I umieszczamy na końcu limnobium, które już wcześniej zrobiłem.
Które najlepiej rośnie pod.
Myślę, że starczy tych roślin pływających.
Tak.
No tak, to się rozrośnie.
Ja y, u siebie w, w domu
To jest tak zwana sałata.
zakładam tylko i wyłącznie akwaria biotopowe, gdyż nie lubię podrabiać natury.
W postaci zameczków słynnych na cały świat, czy też zbiornika tak zwanej kuli, w której kisimy welonki standardowo, prawda?
Tak, zamiast do
Akwarium biotopowe może wyglądać bardzo przyzwoicie. Podczas tworzenia takiego zbiornika kierujemy się informacjami znalezionymi na, przede wszystkim w internecie, na stronach renomowanych akwarystów oraz wszelkiego rodzaju zdjęciami z ekspedycji naukowych. Także dziękuję za uwagę.
Ale powiedz jeszcze.
Znowu, jakieś pytania?